Cześć kochana. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat akceptacji siebie. I ten temat wpadł mi do głowy w ogóle trzy minuty temu, kiedy myślałam sobie, o czym ja dzisiaj nagram filmik, e, i otworzyłam w ogóle tak randomowo konwersację z moją podopieczną, e, i ona właśnie poruszyła ten temat akceptacji siebie i mówi: Ania, ja, ja widzę, że Ty chcesz mnie nauczyć tej akceptacji, tak? I gdzieś po prostu stwierdziłam, wow, zawsze przyjdzie inspiracja w odpowiednim momencie, jeżeli zaufa się temu strumieniowi życia, tak? Bez próbowania, nie wiem, czegoś wymyślić, no to zawsze ta inspiracja przyjdzie, tak? W każdym momencie. Widzę to w swoim życiu. Im bardziej poddaję się temu, im bardziej po prostu się luzuję, im bardziej się relaksuję, tym bardziej fajne pomysły przychodzą mi do głowy na posty, na filmiki, na odpowiedzi Wam i jakoś nie muszę, nie muszę się tym martwić i nie muszę nic sama na siłę wymyślać. To jest taki trochę off-top, ale tak, tak bym Ci chciała polecić żyć po prostu, tak? Żyć, po prostu poddać się temu życiu, ono Cię zawsze gdzieś zaprowadzi. A jeżeli chodzi właśnie o, tej, o tą akceptację siebie, to w tej wypowiedzi mojej podopiecznej uderzyło mnie coś takiego, że myślę, że bardzo mylimy akceptację stanu rzeczy, który jest teraz, a po prostu pozwolenie temu stanowi rzeczy trwać w nieskończoność. Co mam na myśli? Kiedy ja słyszałam, że muszę zaakceptować siebie, kiedy miałam powiedzmy dziesięć kilo nadwagi, tak, i chodziłam do terapeutów i, i do psychologów, no i właśnie, czy, czy w ogóle jeszcze czytałam na, na internecie, jak, jak sobie poradzić z zaburzeniami odżywiania, no i zawsze było, że pierwszym krokiem to jest zaakceptować siebie. Dla mnie osobiście to był krok nie do przeskoczenia, ponieważ ja no, miałam właśnie tą nadwagę, nie mieściłam się w żadne swoje ciuchy, ja wiedziałam, że ja mogę ważyć mniej, tak, więc jakby to, co ja słyszałam, to było to, że ja muszę po prostu zostać w tej nadwadze, tak, zaakceptować siebie, pokochać siebie. Ojej, no nie, jeżeli e, jesteś <laughs> kobietą, która dba o swój, o swój wygląd, a jeżeli masz zaburzenia odżywiania, to gdzieś posunęłaś do ekstremum to dbanie o swój wygląd, te wszystkie diety i, i różne sposoby odżywiania, to wiesz, że nie da się po prostu, znaczy no, no tak, oczywiście da się, ale jakby to, to jest nie do przeskoczenia. I zawsze jak słyszałam coś takiego, że muszę zaakceptować siebie w tej nadwadze, dla mnie osobiście było to nie do przeskoczenia. I może są kobiety, które spoko jakby mogą to zaakceptować. Powiedziałam, że to jest nie do przeskoczenia dla wszystkich, ale może, może tak nie jest. Może są osoby, które jakby potrafią się z tym pogodzić, ale dla większości z nas tak nie jest. Więc jak ja słyszałam coś takiego, to dla mnie było już po prostu mm, wyłączałam się e, i gadaj sobie do mnie jak do ściany, do mnie już nic więcej nie dojdzie, bo jakby ja tylko, tylko i wyłącznie słyszę, że ty chcesz, żebym ja została w tej nadwadze, pokochała siebie z tymi fałdami, wylewającym się brzuchem, a po prostu no nie było dla mnie takiej opcji, nie było we mnie na to zgody. Tak? I więc mm, jakby tutaj jest ta pułapka, co rozumiemy przez właśnie akceptację siebie. A ja mówię Ci, że to, to nie o to chodzi. Ja raczej zawsze mówię mm, o akceptacji e, siebie w tym momencie. Tak? Nie siebie na zawsze w rozmiarze, nie wiem, X L, tylko siebie w tym momencie, że ja swoimi działaniami doszłam do właśnie takiego momentu, kiedy no, no niestety noszę ten rozmiar, który nie jest moim rozmiarem, jest po prostu rozmiarem o wiele za dużym, tak? Ponieważ objadałam się, ponieważ się głodziłam, ponieważ słuchałam swoich nałogowych myśli, które mówiły mi, że objedzenie się będzie jedynym um, słusznym tokiem działania w tym momencie, tak, które mówiły, że te, te myśli popychające do obżerania nigdy nie ustaną i że właśnie jedyne, co mogę zrobić, to się obeżreć, żeby się ten głos zamknął. Tak jakby to, to moje stare myślenie doprowadziło mnie do tego momentu, w którym jestem teraz. Nie dlatego, że jestem jakaś głupia, tylko dlatego, że po prostu no, robiłam, co mogłam najlepszego z- zrobić właśnie z poziomu świadomości, na którym byłam. Tak, kiedy ja miałam bulimię, no wydawało mi się, że jak się objem, no to najlepsze, co mogę zrobić, to, to zwymiotować, tak? No nie, nie widziałam innej opcji, tak? Albo jeżeli słyszałam myśli, które e, właśnie namawiały mnie do tego objadania i no co ty, zasłużyłaś, miałaś taki ciężki dzień i, i te myśli się stawały coraz silniejsze, coraz bardziej naglące, coraz bardziej bolesne, to ja wtedy na tamtym poziomie świadomości myślałam, że mam tylko jedyny wybór, czyli właśnie pójść za tymi myślami, nażreć się po to, żeby się te myśli zamknęły. Tak, teraz jak udowadniam na moim blogu, jest jeszcze trzecia opcja, czyli odseparować się tym, od tych myśli i dać im płynąć, ale to jest temat na, na inny filmik. I jakby zobaczyłam w końcu tą opcję, skorzystałam z niej i już obżeranie się przestało mi się wydawać właśnie najlepszą opcją. Tak więc jakby na ten obecny, na tamten stan świadomości robiłam najlepiej, starałam się najlepiej jak mogłam, no i przez to doprowadziłam się do nadwagi, tak? I u mnie ta nadwaga zawsze była no, Nie była jakaś wielka, tak, ale są dziewczyny, które przychodzą do mnie na mentoring i ważą sto kilo, tak, doprowadziły się do takiej nadwagi. I kiedy ja mówię im, zaakceptuj siebie, ja nie mam na myśli zaakceptuj siebie i, i żyj w tej nadwadze, która za-, zagraża twojemu zdrowiu, tak, która zagraża twojemu życiu, nie wiem, kolana ci pękają. Nie, absolutnie. To w ogóle, to jest w ogóle jakiś chory pomysł, żeby tak powiedzieć osobie otyłej, czy osobie z nadwagą, tak, czy osobie, która naprawdę może ważyć, e, mniej, czy, czy wyglądać lepiej, e, ale chodzi mi o to, że zaakceptuj siebie właśnie w tym punkcie. E, i z tego punktu, tak, jeżeli zaakceptujesz siebie, że jesteś w tym punkcie, będziesz mogła ruszyć dalej. No bo co się dzieje, jeżeli nie akceptujemy siebie? Wtedy zamiast rozwiązywać problem, e, wrzucamy sobie, wy-, wytykamy, wypominamy, e, że to nasza wina, tak? Właśnie, e, niedawno też pracowałam z taką podopieczną, która się po prostu wkręcała w to i, i że jest grubą świnią, i że nie poćwiczyła, i że żarła, i la na na na. I po prostu jakby ja zawsze jej mówiłam, to, to nie jest pomocne w tym momencie. To nie jest pomocne, bo jeżeli masz takie myśli, nakręcasz się tymi myślami, zaraz pojawiają się myśli, no tak, no skoro jestem grubą świnią, no to, no to się obeżrę, nie? No bo po co się starać, skoro i tak jestem taka do dupy, tak? I wiesz, jakby ten na-, nałóg, ten nawyk, który mamy w głowie, produkował jej kolejne myśli, e, kolej-, podsuwał jej rozwiązanie problemu, czyli jak się poczuć lepiej w tym momencie, no a poczuć się lepiej można jedynie żrejąc, tak? Bo ona tak właśnie nauczyła swój, e, mózg, że żeby poczuć się lepiej, trzeba jeść, tak? Zupełnie niewinnie, zupełnie przez przypadek. No więc jeżeli zaczynała się czuć tak źle, że jest gruba i w ogóle i ten, no to jej mózg podsuwał jej, e, w, w dobrej wierze jedyne rozwiązanie, które działało na tamten moment, czyli właśnie jedz, nie? Więc jakby to, że ona nie akceptowała punktu, w którym jest teraz, wcale nie pomagało, a wręcz, y, strasznie szkodziło. Tym bardziej, no dobra, powiedzmy, masz tą nadwagę, czy jesteś otyła i czy zaakceptujesz to, że jesteś właśnie teraz w takim punkcie i z niego musisz wyjść i coś zmienić, czy tego nie zaakceptujesz, tak, i będziesz sobie wrzucać i, i cierpieć, to i tak jesteś w tym punkcie, tak, więc jakby możesz po prostu zaakceptować to i ruszyć dalej i coś zrobić, albo możesz tego nie zaakceptować, e, cierpieć i nic nie robić, tak, bo jeżeli poświęcasz całą swoją uwagę na właśnie wrzucanie sobie, nieakceptowanie, rozgrzebywanie przeszłości, że przecież mogłam wtedy nie jeść i mogłam iść na ćwiczenia, albo Boże, dlaczego ja zaczęłam, jak miałam te czternaście lat się odchudzać, no to, no to dupa, no to nie znajdziesz żadnej, e, sensownej odpowiedzi, tak? Nie przyjdzie ci do głowy nic świeżego, nic nowego, nie wpadnie ci myśl, że może właśnie by teraz Olać te swoje nałogowe myśli, albo może by wyjść na spacer, tak? Bo jeżeli masz tą szklaną kulę, tak, z tym domkiem w środku i z tym, tym śniegiem i ją po prostu trzęsiesz tak, no to nic nie widzisz spoza tego śniegu, który lata wszędzie, tak, i, i nie możesz nic, nic nowego zrobić. Cały czas kotłują ci się w głowie te same myśli. A jeżeli ją zostawisz na chwilę i właśnie zaakceptujesz, dobra, jestem w tym momencie, to jest moment po prostu, no, no słaby, słabo się czuję, źle wyglądam, tak, ale dasz opaść tym myślom, dasz opaść temu śniegowi, zobaczysz jasno, co powinnaś w tym momencie zrobić. Może włączyć kolejny filmik Wilczogłodnej, tak? Może właśnie pójść na spacer, może wyjść do kogoś, może skończyć z dietą, ale coś ci się pojawi. Tak samo jak mi się pojawił właśnie pomysł na ten filmik. Tak po prostu zostawiłam, nie myślałam, nie, nie, nie trzęsłam tą kulką, wiesz, nie latały mi myśli, Boże, o czym by tu zrobić filmik, po prostu zostawiłam, zaufałam i pyk, przyszła mi do głowy myśl, o czym zrobić taki filmik. E, teraz też jestem właśnie w takiej sytuacji em, akceptacji siebie, em, bo e, lata lecą, tak? Ja już mam trzydzieści pięć lat, znaczy już, no pff, to nie jest lat dwadzieścia, e, i widzę właśnie też, że zmienia się mój wygląd, tak? Co jest zupełnie naturalnie, no po prostu słowem, no starzeję się, <laughs> tak? Co tu dużo kryć. E, i może, no, no nie jest to, nie mam jeszcze jakichś zmarszczek, mam podobno dobre geny, e, ale widzę, że gdzieś mi tam opada owal twarzy, tak? Że, że już po prostu nie wyglądam tak jak jeszcze te pięć lat temu. E, I mogłabym właśnie w tym momencie załamać się i nie akceptować tego i, e, i po prostu, nie wiem, smucić się, Boże, że uroda przemija. E, mogłabym właśnie to nie zaakceptować tego, ale coś robić z tym, czyli, nie wiem, kupować jakieś kremy, tak, chodzić do kosmetyczki, co też by po prostu miało znamiona jakiejś takiej, no nie wiem, no, no cierpienia po prostu, tak, że robię coś w panice, żeby, żeby zatrzymać czas, a potem postanowiłam właśnie wyjść trzecim wyjściem, czyli i zaakceptować moment, w którym jestem i zobaczyć, co ewentualnie mogę zrobić, żeby ten proces opóźnić, tak, mówiąc kolokwialnie, czyli kupuję sobie jakieś kremy, właśnie chodzę do kosmetyczki, robię jogę twarzy już od jakiegoś czasu, nie, więc gdzieś pojawiła mi się, pojawiło mi się rozwiązanie problemu, które być może nie pojawiłoby mi się, gdybym się siedziała i się zamartwiała. Tak więc jakby akceptacja tego, co jest w tym momencie, myślę, że pomoże Ci nie tylko w zaburzeniach odżywiania, ale generalnie w życiu, tak? Bo Twój wygląd będzie się zmieniał, Twoja sytuacja będzie się zmieniała. Życie nigdy nie jest takie samo i jedyną pewną rzeczą jest w nim zmiana.
A w momencie, kiedy potrafisz zaakceptować to, co jest przed tobą, to, co tu jest teraz, tak? I, i przestać żyć w swojej głowie, że powinno być inaczej, że przyszłość, że przeszłość, że w ogóle nie, nie żyjemy, w, nie życie w tu i teraz, jakieś e, robienie sobie fantazji w głowie, tak? E, więc dopóki właśnie nie, nie zaakceptujesz tego e, momentu tutaj, e, nie pojawi ci się rozwiązanie problemu, tak? A nawet jeżeli rozwiązania problemu nie ma, tak? Bo, bo jest to coś, nie wiem, typu śmierć kogoś bliskiego, tak? Albo jakaś e, inna tragedia, na którą nie mamy żadnego wpływu, to i tak po prostu przez to unikniesz tego cierpienia, tak? Cierpienia, które powstaje z myśli, z fantazjowania, z życia w przeszłości lub w przyszłości. Nie? Zaakceptuj to, co jest teraz, jako punkt wyjścia i nawet jeżeli przytyłaś, nawet jeżeli rozwaliłaś sobie zdrowie, tak? Bo mam dziewczyny, które no naprawdę no, rozwaliły sobie zdrowie, tak? Będą się zbierać przez wiele, wiele lat albo i do końca życia, to już nie będzie to, tak? Są, są różne przy, przypadki, nie wiem, hormony, jakieś em, zaniki mięśni, tak? Zaniki miesiączki, osteoporoza, więc no, naprawdę nawet takie osoby, a szczególnie takie osoby, muszą właśnie pogodzić się z tym momentem tutaj i oszczędzić sobie tego cierpienia, które właśnie powstaje z tego myślenia. Więc y, mam nadzieję, że jest to dla Ciebie jasne. Mam nadzieję, że jest to dla Ciebie też odkrywcze. Dla mnie było to odkrywcze, kiedy właśnie y, ja zaczęłam żyć z tego poziomu umysłu. E, <laughs> tak właściwie nic już nie wygląda jak problem. Mało rzeczy wygląda jak problem. E, tak, problemy, no tak jak zawsze mówię, małe dzieci nie mają problemów, tak? Jest przed nimi to, co jest. Małe dzieci też myślą, tak? Ale one nie myślą o myśleniu, nie oceniają tego, po prostu idą z tym prądem życia. E, więc właśnie kiedy ja znowu zaczęłam tak żyć, przez większość czasu, bo czasami gdzieś tam jeszcze się zapomnę, e, to naprawdę jest mi o wiele łatwiej w każdej sferze. Także Tobie też polecam takie podejście. E, a tymczasem napisz mi, co sądzisz e, o tym w komentarzach. Wesprzyj mnie na Patronite, tak? Ja, ten, ten kanał jest, ma rację bytu dzięki Tobie. I jeszcze poczekaj, na końcu zawsze wrzucam moją buźkę, tak, która się zmieniła, moje trochę takie przed i po, także możesz zobaczyć, o czym ja mówiłam i co musiałam zaakceptować na tamten moment. A i co? I my się widzimy jak zwykle w kolejny poniedziałek, także do zobaczenia. Pa, pa!